Dziś z krajobrazową kamerą odwiedziliśmy jesienne targi w Marszewie koło Pleszewa, gdzie odbyło się uroczyste otwarcie zrewitalizowanych terenów wystawowych. Marszew nowoczesny i w zgodzie z regionalnymi tradycjami. W świeżo wyremontowanym Centrum Edukacyjno-Wystawowym Wielkopolskiego Doradztwa Rolniczego odbyły się jesienne targi rolno-ogrodnicze.
To jest remont po 26 latach. Ostatni był w 1988 roku, kiedy odbywały się tutaj dożynki centralne ostatnie. I myślę, że przez 26 lat odbywała się tutaj degradacja. Były nawet pomysły, żeby pozbyć się tego ośrodka, sprzedać go, ale myślę, że to byłoby z olbrzymią stratą dla całego regionu. Stąd też decyzja o tym, żeby przeznaczyć pieniądze na ten cel i te z budżetu województwa, ale również to zadanie wsparły gminy i powiaty z południowej Wielkopolski. Samorządowcom za to bardzo serdecznie dziękuję. Szereg jeszcze innych instytucji i dzisiaj mamy do czynienia z tym, że te targi odbywają się na bardzo wysokim poziomie. Nie ma błota, nie ma kurzu, są piękne kostki, są nowe obiekty, są nowe tereny wystawowe, ale to nie koniec jeszcze, jeśli chodzi o Marszew, bo tu jeszcze planujemy rozwój tego Marszewa. Brakuje parkingu, przecież tutaj przyjeżdża 20-30 tysięcy ludzi na te targi, które się odbywają w Marszewie.
Całkowita rewitalizacja terenów wystawowych w Marszewie kosztowała prawie 3,5 miliona złotych, w tym milion to dofinansowanie z budżetu samorządu województwa wielkopolskiego. Ale jeśli chodzi o ten ośrodek, nie powiedziano jeszcze ostatniego słowa.
Przede wszystkim już jesteśmy po rozmowie z Urzędem Marszałkowskim, jak również z Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego. Przekażemy na tym etapie około 1,5 hektara gruntów. Tutaj grunty przede mną, grunty za mną. To pozwoli scalić w ogóle całą tą przestrzeń, którą administruje Ośrodek Doradztwa Rolniczego. Myślę, że pozwoli to też lepiej zaplanować przestrzeń ekspozycyjną. Mamy w tym interes też, bo chcemy, żeby szkoła nasza, Zespół Szkół Przyrodniczo-Politechnicznych, żeby korzystała z tej infrastruktury, która będzie do demonstrowania nowych technologii dla rolników. Młodzież będzie po prostu korzystała z tego. Jesteśmy po takich wstępnych ustaleniach i myślę, że to sformalizujemy.
Wyremontowano m.in. 16 pawilonów, budynek biurowo-hotelowy, przebudowano drogę dojazdową, place wystawowe i zbudowano dwa zbiorniki retencyjne. Podczas rewitalizacji zastosowano wiele innowacyjnych rozwiązań wykorzystujących energię odnawialną.
Zastosowaliśmy pewne rozwiązania, które są ważne na dzisiaj i coraz bardziej popularne. Między innymi dotyczy to urządzeń solarnych, czyli to jest kwestia grzania wody, kwestia fotowoltaiki i kwestia także oszczędności w zakresie wody. Jest tak zwana szara woda, czyli oszczędzamy wodę, stosując jakby ją wielokrotnie. Te urządzenia już działające w praktyce są pewnym przykładem możliwości stosowania podobnych rozwiązań w gospodarstwach rolniczych.
Przyjazna energia w domu i w zagrodzie to już po raz trzeci hasło jesiennych marszewskich targów. Odnawialne źródła energii to temat, który coraz częściej interesuje rolników.
Te targi jesienne mają pomału, zmieniają pewien charakter z takich targów ogólnych na targi poświęcone energii odnawialnej w rolnictwie oraz rozwiązaniom, które oszczędzają energię w budownictwie rolniczym. Wchodzimy jakby w temat, który jest ważny z punktu widzenia pewnych polityk europejskich i tych dotyczących ochrony środowiska, ale także w politykach rolnych, gdzie jednak sprawa oszczędności, konkurencyjności jest bardzo ważnym zagadnieniem w PROW-ie 2014-2020.
Energia odnawialna to ciągle nowe hasło w polskim rolnictwie, ale w Wielkopolsce nie jest już tajemnicą, że dzięki takiej energii sporo można zyskać.
Uważam, że mamy ogromne rezerwy, w szczególności jeżeli chodzi o biogazownię. Przy czym nakłady inwestycyjne na duże urządzenia, które mają gdzieś tam pół megawata czy megawat, to już są miliony złotych. Natomiast tutaj możemy rozmawiać o energetyce, która dotyczy na przykład 40, 50, 100 kilowatów i myślę, że takie urządzenia też mają sens, w szczególności gdyby one były skojarzone z wytwarzaniem prądu. No a do tego mielibyśmy jeszcze ciepło odpadowe, które możliwe jest do wykorzystania, czy w obiektach <clears throat> na przykład użyteczności publicznej, przy szkołach, w szpitalach i tak dalej. No to jest kwestia rozwiązań, które pewnie też wymagają czasami partnerstwa publiczno-prywatnego. No i sądzę, że tu zaczyna się spełniać taka, bym powiedział, rola obszarów wiejskich, które nie tylko mają być miejscem <clears throat> produkcji żywności, ale jest to też miejsce produkcji surowców. Surowców, które służą nie tylko dla wytwarzania żywności, ale również dla wytwarzania energii.
Wielkopolscy rolnicy są na to gotowi, jednak wciąż brak ustawy o odnawialnych źródłach energii i tak zwanych rozwiązań prosumenckich umożliwiających każdemu z nas wytwarzanie i sprzedaż energii.
Niestety kuleje prawodawstwo. Dotarła do Sejmu, w tej chwili jest po pierwszym czytaniu ustawa o odnawialnych źródłach energii. Odbyło się pierwsze posiedzenie podkomisji właśnie i okazuje się, że w czasie pierwszego posiedzenia 300-stronicowa ustawa została w ciągu 11 godzin pierwsze dwie strony. No w tym tempie, jak żeśmy wyliczyli, to jest kilka lat, to będzie trwało. Są silne grupy lobbystyczne, które próbują wyhamować kwestię.
Na targach nie tylko rolnicy znaleźli coś dla siebie. Każdy mógł się dowiedzieć, jak zbudować dom nie byle jaki, dom energooszczędny. Okazuje się, że aby zaoszczędzić energię, ważne są szczegóły i słońce. To dzięki niemu możemy pozyskać ciepłą wodę i prąd w naszym domu.
Średnio jakby to było.
Na dwie osoby to jest taki 100-litrowy zestaw i on kosztuje 2200 zł. Jeżeli osób w domu jest więcej, no to wtedy trzeba większy zestaw, tak? Liczymy tak mniej więcej 50 do 100 litrów, 50 litrów wody na osobę dziennie ciepło.
Kolektory słoneczne, czyli solary, służą do zamiany energii promieniowania słonecznego w energię cieplną. A jak to się dzieje, doskonale na targach wyjaśniali specjaliści.
Prosto. Podłączamy tylko pod swoje wodociągi. Słoneczko załatwia w tej rurce za nas ciepło. To ciepło jest przez ten króciec króciutki oddawany do naszej wody użytkowej. Wchodzi zimna, wychodzi ciepła i już. Żadnego prądu, żadnych sterowników, żadnej energii elektrycznej. A co za tym idzie, możliwość awaryjności tego systemu jest praktycznie zerowa. W związku z tym, że zimą dzień jest dużo krótszy, to wydajność jest mniejsza, ale także osiągniemy jakiś efekt. Nie podbije nam wody tak jak latem o 60 stopni, ale podbije nam o 15 stopni. Grzejąc na przykład wodę prądem, podgrzewając potem wodę od 20 stopni, a nie od 7 stopni, tak jak z wodociągów dostajemy, mamy konkretne oszczędności w portfelu zostawione, nie wydane na energię elektryczną.
Kolektory słoneczne, aby ogrzewały jak najwięcej i najdłużej naszą wodę, najlepiej zamontować od strony południowej. Wtedy okres nasłonecznienia będzie najdłuższy.
Prąd ze słońca jest darmowy. To nie kosztuje. Słońce rachunku wam nie wystawi. Ono świeci, generuje nam prąd, z którego możemy korzystać normalnie w domku jednorodzinnym, we własnym gospodarstwie domowym.
Ta zasada działa przy systemach fotowoltaicznych, dzięki którym możemy pozyskać właśnie darmowy prąd.
Średnio domek jednorodzinny wymaga 3 do 4 kW mocy instalacji energii. To jest powierzchnia około 12-16 takich paneli na płacie dachowej. Jeden panel ma powierzchnię 1,7 m2. Należy to ułożyć w poziomie na płacie dachowej, maksymalnie na południe. Dodatkowo dochodzi do takie urządzenia jak inwerter, falownik, który zamienia prąd stały na zmienny o parametrach prądu, jaki mamy normalnie w sieci. Taki układ się wpina w sieć pod potrzeby domu jednorodzinnego, pod zużycie tej energii.
Taka instalacja zwróci się nam najpóźniej za 7 lat. Ale w Marszewie nie zabrakło też nowatorskich i bardzo praktycznych rozwiązań. Zestaw działkowca, czyli wynalazek stworzony przez Łukasza Łukasika z Zakrzewa, niezastąpiony w miejscach, gdzie nie ma prądu, a rozłożenie takiego zestawu zajmuje 15 minut.
Nasz wynalazek służy do pozyskiwania energii ze słońca w miejscach, gdzie jest ta energia niedostępna, typu działki, kempingi nad jeziorem, dzikie plaże, tego typu rzeczy. Składa się z, że tak powiem, centrali, która posiada akumulatory, w których magazynujemy energię elektryczną, którą pozyskujemy z oto tych tutaj paneli. Wykorzystujemy energię na kilka sposobów. Przetwarzamy ją na napięcie 230, na którym pracują najzwyklejsze urządzenia typu laptop, można ładować telefon zwykłą ładowarką sieciową. Tego typu inne rzeczy, gdzie moc nie przekroczy 1000 W.
Podczas jesiennych targów w Marszewie, organizowanych przez Wielkopolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Poznaniu, nie zabrakło również wykładów i dyskusji z udziałem kilkuset firm rolniczych z całej Polski. Jednym słowem, każdy znalazł coś dla siebie.